Nadszedł czas, aby otwarcie porozmawiać na temat, który dotyczy wielu z nas – menopauzy. Jeśli zauważyłyście, że waga stała się bardziej uparta, ubrania nie leżą już tak dobrze, a tłuszcz na brzuchu wydaje się być nie do pokonania, ten film jest dla Was. Menopauza to czas intensywnych zmian hormonalnych, które rzeczywiście mogą wpływać na naszą wagę i sylwetkę. Ale spokojnie. Nie ma powodów do rozpaczy. W tym filmie rozwiejemy wszelkie mity na temat tego etapu, zrozumiemy zmiany zachodzące w naszych ciałach i, co najważniejsze, pokażemy, jak odzyskać kontrolę nad swoimi hormonami, podnieść poczucie własnej wartości i cieszyć się sylwetką, która doda Wam siły i pewności siebie. Przygotujcie się na odkrycie, jak przejść przez menopauzę bez zbędnego tłuszczu, z zdrowiem i witalnością. Menopauza to naturalny etap w życiu kobiety, oznaczający koniec fazy reprodukcyjnej i zakończenie cykli menstruacyjnych. Oficjalnie diagnozuje się ją po dwunastu kolejnych miesiącach bez miesiączki. Jednak okres ją poprzedzający, zwany perimenopauzą, może trwać wiele lat i charakteryzuje się hormonalnymi huśtawkami, wahaniami poziomów estrogenu i progesteronu. To właśnie wtedy wiele kobiet zaczyna odczuwać pierwsze objawy, które mogą różnić się intensywnością i czasem trwania. Znaczny spadek produkcji estrogenu i progesteronu przez jajniki jest główną przyczyną wielu zmian zachodzących w organizmie. Estrogen odgrywa kluczową rolę w różnych funkcjach od regulacji cyklu menstruacyjnego po zdrowie kości, układu sercowo-naczyniowego i metabolizmu. Jego niedobór wpływa bezpośrednio na rozmieszczenie tkanki tłuszczowej, metabolizm, nastrój i jakość snu. Przed menopauzą estrogen przyczynia się do gromadzenia tłuszczu głównie w okolicach bioder i ud, nadając sylwetce kształt gruszki ginoidalny. Po menopauzie, gdy poziom tego hormonu spada, tłuszcz zaczyna gromadzić się bardziej w okolicach brzucha, tworząc sylwetkę typu jabłko androidalną. Ten tłuszcz brzuszny, nazywany również tłuszczem trzewnym, jest metabolicznie bardziej aktywny i wiąże się z większym ryzykiem rozwoju chorób, takich jak cukrzyca typu dwa, choroby sercowo-naczyniowe, zespół metaboliczny, a nawet niektóre rodzaje nowotworów. Wpływ zmian hormonalnych w okresie menopauzy nie ogranicza się jedynie do rozmieszczenia tłuszczu. Oddziałują one również na sen i metabolizm, tworząc błędne koło, które może utrudniać kontrolę wagi. Bezsenność, nocne przebudzenia i trudności z regenerującym snem to częste skargi kobiet w menopauzie. Zła jakość snu negatywnie wpływa na produkcję wielu hormonów, w tym kortyzolu, znanego jako hormon stresu. Chronicznie podwyższony poziom kortyzolu może prowadzić do zwiększonego apetytu, szczególnie na produkty bogate w cukier i tłuszcze, utrudniać spalanie tłuszczu brzusznego oraz sprzyjać gromadzeniu się tkanki tłuszczowej w tej okolicy. Melatonina, hormon odpowiedzialny za regulację cyklu snu i czuwania, również może być zaburzona przez zmiany hormonalne w okresie menopauzy. Jej zmniejszona produkcja utrudnia zasypianie i utrzymanie ciągłości snu, a także negatywnie wpływa na metabolizm i regulację apetytu. Kiedy śpimy źle, nasz organizm produkuje więcej greliny, hormonu pobudzającego głód, i mniej leptyny, hormonu zapewniającego uczucie sytości. Taka nierównowaga hormonalna może prowadzić do większego spożycia kalorii, a co za tym idzie do przyrostu masy ciała.
Ponadto spadek poziomu estrogenu może wpływać na insulinowrażliwość, czyli zdolność insuliny do transportowania glukozy z krwi do komórek, gdzie jest wykorzystywana jako źródło energii. Insulinooporność utrudnia działanie tego hormonu, prowadząc do podwyższonych poziomów glukozy we krwi i sprzyjając gromadzeniu tłuszczu, szczególnie w okolicach brzucha. Rozumiejąc złożoną relację między hormonami, snem, metabolizmem a gromadzeniem tłuszczu w okolicach brzucha, możemy wdrożyć zintegrowane strategie, aby zminimalizować wpływ menopauzy na wagę i sylwetkę. Kluczową rolę w tym procesie odgrywa odżywianie, dlatego warto skupić się na diecie bogatej w naturalne i minimalnie przetworzone produkty. Błonnik, obecny w owocach, warzywach, roślinach strączkowych, pełnoziarnistych produktach zbożowych, płatkach owsianych, chia i siemieniu lnianym, to niezastąpiony sprzymierzeniec, pomaga kontrolować apetyt, poprawia perystaltykę jelit i wspiera regulację poziomu glukozy oraz cholesterolu we krwi. Chude białka obecne w drobiu, rybach, jajach, tofu, roślinach strączkowych i niskotłuszczowych produktach mlecznych są niezbędne do budowy i utrzymania masy mięśniowej, co jest kluczowe dla aktywnego metabolizmu i spalania tłuszczu. Dodanie do diety zdrowych tłuszczów, takich jak awokado, oliwa z oliwek extra virgin, orzechy, nasiona oraz ryby bogate w kwasy omega trzy, wspiera produkcję hormonów, zdrowie sercowo-naczyniowe i wchłanianie witamin rozpuszczalnych w tłuszczach. Jednocześnie należy umiarkowanie spożywać cukry rafinowane, przetworzoną żywność, ultraprzetworzoną żywność i słodzone napoje, aby uniknąć skoków poziomu glukozy we krwi, kontrolować wagę i zapobiegać rozwojowi insulinooporności. Odpowiednie nawodnienie dzięki regularnemu spożywaniu wody w ciągu dnia jest niezbędne do utrzymania prawidłowego funkcjonowania organizmu, regulacji apetytu, wspomagania trawienia i optymalizacji metabolizmu. Regularna aktywność fizyczna to również filar zdrowej menopauzy i osiągnięcia silniejszego, bardziej zrównoważonego ciała. Ćwiczenia fizyczne nie tylko pomagają kontrolować wagę i spalać tłuszcz, ale także poprawiają nastrój, redukują stres, wzmacniają kości i zapobiegają rozwojowi różnych chorób przewlekłych. Najskuteczniejsza strategia to połączenie ćwiczeń aerobowych, takich jak spacery, bieganie, pływanie, jazda na rowerze i taniec, z treningiem siłowym, takim jak trening funkcjonalny, pilates czy podnoszenie ciężarów. Taka kombinacja wspiera spalanie tłuszczu, budowę masy mięśniowej oraz poprawę składu ciała. Najważniejsze jest znalezienie przyjemności w ruchu, wybieranie aktywności fizycznych, które sprawiają radość i wpisują się w harmonogram dnia, co ułatwi ich długoterminowe utrzymanie. Oprócz odżywiania i aktywności fizycznej, priorytetem powinien być jakościowy sen, który jest niezbędny do utrzymania równowagi hormonalnej, kontroli wagi i ogólnego samopoczucia. Wprowadzenie regularnych nawyków związanych ze snem, stworzenie sprzyjającego odpoczynkowi środowiska oraz unikanie czynników zakłócających sen to kluczowe działania. Ustalanie stałych godzin snu i pobudki, nawet w weekendy, pomaga regulować zegar biologiczny i poprawia jakość snu.
Stworzenie ciemnego, cichego, chłodnego i wygodnego otoczenia w sypialni sprzyja relaksowi i głębokiemu odpoczynkowi. Unikanie spożycia kofeiny i alkoholu na krótko przed snem, wyłączanie urządzeń elektronicznych na godzinę przed pójściem spać oraz wykonywanie relaksujących czynności, takich jak ciepła kąpiel, czytanie czy medytacja, przyczyniają się do regenerującego snu. Skuteczne radzenie sobie ze stresem również odgrywa kluczową rolę, ponieważ przewlekły stres może znacząco wpływać na równowagę hormonalną i wagę. Znalezienie skutecznych sposobów na redukcję stresu jest niezbędne dla zdrowia fizycznego i psychicznego. Techniki relaksacyjne, takie jak joga, medytacja, mindfulness i ćwiczenia oddechowe, mogą obniżać poziom kortyzolu i wspierać odprężenie. Angażowanie się w aktywności, które sprawiają przyjemność, takie jak hobby, czas na świeżym powietrzu czy kontakty towarzyskie, również jest ważne. W przypadkach przewlekłego stresu lub trudności w radzeniu sobie z emocjami warto skorzystać z pomocy psychologa lub terapeuty. W niektórych sytuacjach suplementacja może być pomocna w łagodzeniu objawów menopauzy i wspieraniu procesu odchudzania, ale zawsze należy skonsultować się z lekarzem przed rozpoczęciem suplementacji. Niektóre suplementy, które można rozważyć, to fitoterapeutyki, takie jak izoflawony sojowe i czerwony koniczyna, które mogą łagodzić objawy naczynioruchowe, oraz witaminy i minerały, takie jak witamina D, wapń i magnez, niezbędne dla zdrowia kości i innych funkcji organizmu. Podczas menopauzy cierpliwość i konsekwencja są niezbędne. Zmiany hormonalne towarzyszące temu okresowi są głębokie, a ciało potrzebuje czasu, aby dostosować się do nowych strategii. Nie oczekuj natychmiastowych rezultatów, zamiast tego warto traktować zmiany stylu życia jako długoterminowe zobowiązanie do zdrowia i dobrego samopoczucia. Ciesz się każdym małym sukcesem i każdym zdrowym nawykiem, który staje się częścią Twojej codzienności. Głównym celem jest przejście przez ten etap z lekkością, jakością życia i równowagą. Mimo cennych wskazówek przedstawionych tutaj, nic nie zastąpi profesjonalnego wsparcia. Doświadczenie menopauzy różni się u każdej kobiety, a spersonalizowane strategie mogą zrobić ogromną różnicę. Ginekolog może ocenić potrzebę interwencji medycznych, takich jak terapia hormonalna. Dietetyk może opracować plan żywieniowy dostosowany do Twoich potrzeb, a trener personalny pomoże w doborze odpowiednich ćwiczeń. Taka opieka gwarantuje, że wprowadzane zmiany będą bezpieczne i skuteczne, dostosowując je do Twoich potrzeb. Aby uzupełnić wcześniej omówione strategie, warto rozważyć następujące wskazówki. Popraw jakość snu. Zainwestuj w dobrej jakości materac i wygodne poduszki, aby zapewnić sobie regenerujący sen. Skup się na przyjemnościach. Znajdź czas na zajęcia, które sprawiają Ci radość, takie jak hobby, spotkania z rodziną i przyjaciółmi czy kontakt z naturą. Dbaj o siebie. Małe gesty samopieki, takie jak relaksujące kąpiele, masaże czy wizyty w spa, mogą znacznie poprawić Twoje samopoczucie. Aktywuj umysł, pobudzaj swój mózg, czytając, rozwiązując krzyżówki lub ucząc się nowych umiejętności czy języków. Szukaj wsparcia emocjonalnego. Rozmowy z przyjaciółmi lub specjalistami zdrowia psychicznego mogą pomóc w radzeniu sobie z emocjonalnymi wyzwaniami menopauzy. Monitoruj poziom hormonów. Dzięki badaniom krwi możesz śledzić poziom hormonów i odpowiednio dostosowywać swoje strategie.
Radzenie sobie z uderzeniami gorąca. Noś lekką odzież, utrzymuj przewiewne pomieszczenia, unikaj gorących i pikantnych potraw oraz praktykuj techniki relaksacyjne. Istnieje wiele mitów na temat menopauzy, które mogą powodować frustrację. Oto niektóre z nich. Mit: nie można schudnąć podczas menopauzy. Prawda, chociaż jest to trudniejsze, można schudnąć, stosując zbilansowaną dietę, regularne ćwiczenia i dbając o sen. Mit: przybieranie na wadze w menopauzie jest nieuniknione. Prawda, choć tendencja do przybierania na wadze wzrasta, można utrzymać wagę dzięki zdrowym nawykom. Mit: terapia hormonalna to jedyne rozwiązanie na odchudzanie. Prawda, zmiany w stylu życia są kluczowe, a terapia hormonalna jest tylko jedną z dostępnych opcji. Menopauza to naturalny etap życia, który można przeżyć w zdrowiu, energii i z pewnością siebie. Stosując omówione strategie i korzystając z odpowiedniego wsparcia, możesz uczynić ten etap czasem odkrywania siebie i dbania o dobrostan. Pamiętaj, że każda kobieta jest wyjątkowa, dlatego ważne jest znalezienie strategii, które najlepiej pasują do Twoich potrzeb i stylu życia. Inwestuj w swoje zdrowie i ciesz się tą nową fazą życia w pełni. Czy te informacje były dla Ciebie pomocne? Jeśli tak, zostaw like i subskrybuj nasz kanał, aby uzyskać więcej wskazówek. Udostępnij ten filmik innym kobietom, które mogą skorzystać z tych informacji. Podziel się swoimi doświadczeniami i pytaniami w komentarzach, razem możemy uczynić menopauzę łatwiejszym i zdrowszym okresem życia.